Don't fight the fire. Too much, too fast, will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj dzień zaczynamy od wanny. Znaczy się, mm, nieprawda, bo dzień zaczęłam od śniadania, a teraz chciałam wziąć prysznic, ale stwierdziłam, że idę mm, dzisiaj do pracy i wiecie, boli mnie coś w plecach, nie wiem. Muszę wziąć kąpiel i chcę. I mam też, coś mi się stało, strasznie mam suche nogi, znaczy się coś. Ja wiem, co mi się stało, <laughs> ja nie stosuję tych kremów nawilżających. I ja sobie zaraz wejdę i wejdę nogami w tą wodę i pomoczę sobie nogi w tej soli z Bingo Spa, która jest z mocznikiem i olejem arganowym, a potem się cała wykąpię w wannie dzisiaj, a co? Muszę wypłukać to puste opakowanie od tego Dawa. Dzisiaj będę miała e, golenie nóg, e, szorowanie pięt. Potem zrobię sobie jakąś maskę na pięty. Ja ostatnio zepsułam tutaj umywalkę, słuchajcie. I nie umiem tego otworzyć, nie wiem. Muszę poczekać. Albo mm, dzisiaj dzwoniłam też do hydraulika, bo myślałam, żeby on przyjechał i mi podłączył ten zlew i tą, ten zmywarkę i może on by to wyciągnął, ale kurde, on nie ma czasu też. No i tak, tutaj też muszę tą wodę wybrać, bo to tu stoi. Zapomniałam chłopakom powiedzieć, żeby tutaj nie myli sobie zębów, no i oni umyli zęby. No a dzisiaj takie coś na buzię sobie nałożę. A to sobie zrobię na stopy i później sobie bardzo mocno wysmaruję też e, moim jakimś balsamem tamtym, a nie, tam mam od Kasi też do stóp i mocno sobie je posmaruję, bo są w opłakanym stanie. Robię sobie ten peeling z Balea, ale tak mam te stopy popękane. O matko, aż mnie to dzisiaj zaczęło boleć, słuchajcie. I dlatego się za to wzięłam, a powinnam smarować to cały czas. A no tak to jest, jak się nie ma czasu, się zapomina, a później to boli, nie? To pęka i to boli. Okropne uczucie. Aż tak ten, aż tak nie można stawać na stopy. W ogóle ta prawa, ta prawa zawsze mi pękała i teraz ona dosyć mocno pęka.
Muszę sobie, nie wiem, trochę podleczyć, a potem zrobić ten peeling taki kwasowy, żeby ta twarda skóra zeszła z tych stóp. W ogóle muszę sobie paznokcie przy stopach zrobić przed tym wyjazdem, ale to chyba w poniedziałek jeszcze też sobie porobię. I przy rękach sobie zrobię od nowa. A u nas w domu wygląda tak, <laughs> słuchajcie, tak, tak wygląda po śniadaniu. Ja tam chrzanię. Co, Franusiu? Zamknij drzwi, proszę cię, tak? Co robisz? Ja zaraz zadzwonię do chłopaków i się zapytam, dlaczego oni cię wygnali z tego lasu. Tutaj wygląda tak, Armagedonia. Nikt nie pościelił łóżka po sobie. Franek, podnieś do te rzeczy choć z tej ziemi. <laughs> Tak nasz dom wygląda. Jo, tak jo. Mhm. Aha. Aha. Tak, my tu będziemy żyć na pewno. Zostaw, że do teraz ty już się popisujesz. O, ja muszę się wysuszyć, jest dwunasta, Jezu, dwie godziny mi zajęło to moje spa. Ale trochę sobie odpoczęłam. Tu oczywiście ja ubrałam jedną poduszkę, ale drugiej już nikt nie mógł ubrać i druga jest cała brudna. A Boże, Bożenko. No i słuchajcie, za długo to ja nie posiedziałam w tym moim domowym spa. Zabrałam się za sprzątanie oczywiście. Pranie, sprzątanie i tak dalej. Znaczy się non stop sprzątanie. Cały czas przynoszę te rzeczy. Dzisiaj u mamy posprzątałam podłogę, bo tam był taki syf. No, jeszcze okna chciałam umyć, ale zaczęło padać. Leje wręcz, burze miały być, tak zagrzmiało nawet w pewnym momencie. Więc wydaje mi się, że gdzieś tam bokiem może szła ta burza. No, a ja układając oczywiście co stłukłam pokrywkę od... Znaczy to było od świecy, tam były w tym suszone śliwki i ja chciałam sobie <laughs> jedną śliwkę zjeść. I to mi wypadło z ręki, ale to na szczęście. No, yy, sprzątam, posprzątałam u mamy, tutaj zamiatam, bo słuchajcie, tak się nosi yy, z korytarza, z werandy, bo wiecie, chłopaki dzisiaj są w lesie, przychodzą do domu, no to nie ściągają butów, bo jakby zdjęli buty i wyjęli te wszystkie brudy, które tam mają, to dopiero ja bym się załamała. No i sprzątam, no. Ja im też nie każę ściągać butów, mówię, że dopiero wieczorem jak przyjdą, żeby ściągnęli, bo, bo wiem, że mają pełno trocin. No. I, i co? I tyle. Mamy posprzątałam, tam okno umyję najwyżej może w poniedziałek. E, najważniejsze, że podłogę posprzątałam, tam szafki jeszcze muszę posprzątać u mamy. No tam zawiesić firankę.
Telewizor tam muszę umyć też, kurze zetrzeć w tych szaf-, te szafki, w ogóle fronty mamie umyć. Także u mamy w kuchni tam też jest bałagan. Potem mamy pokój posprzątam. A w międzyczasie, tak wiecie, sobie myję naczynia. Tam też u mamy. Bo dzisiaj dzwoniłam do naszego hydraulika, no i niestety pan Mirek gdzieś tam wyjechał i nie mógł przyjechać i mi tego zamontować. Żebym ja do niego wczoraj zadzwoniła wieczorem, to może on by dzisiaj wcześniej z rana przyjechał, ale ja nie pomyślałam, ja sobie myślę, dobra, nie będę mu głowy wieczorem zawracać. No i nie dzwoniłam do niego. No a tak może by dzisiaj tam o tej siódmej czy ósmej przyjechał i by to było zrobione. A tak jestem bez zmywarki, bez zlewu nadal. No. Zaraz będę się brała za obiad, ale też muszę najpierw umyć piekarnik, bo ja wczoraj wylałam sos z mięsa, bo Bartek wstawił w naczyniu żaroodpornym, a ja to puściłam i to się wylał ten sos z tego. No i muszę umyć piekarnik. I tak go chciałam myć, ale no nie dziś. A muszę to zrobić dzisiaj, bo jak wczoraj podgrzewałam to mięso, to taki dym tutaj był, że masakra. I tak się wkurzyłam sama na siebie, że mi to się wylało. No ale trudno. Tutaj zamiatam, potem przejadę właśnie tym odkurzaczem mopującym. Powiem wam, że fajny jest ten odkurzacz, że on szybko fajnie myje. Albo zwykłym mopem może dzisiaj przejadę, będzie. Ten zwykły mop też naprawdę świetnie. Może ten nowy jakiś założę, zobaczę jak to sprząta. I chcę przynieść te kwiaty w ten rok. E, tutaj mam mój statyw, który też rzadko używam, ale no... Ja ogólnie zawsze nagrywam z ręki, a takie sta- te statywy to sobie kupuję na to, żeby właśnie jakieś filmy takie, wiecie, gdzie muszę coś postawić, gdzie chcę coś konkretnego nagrać, no to wtedy. Mm, chcę też właśnie kwiaty umyć, bo one są całe zakurzone i chcę je tutaj poprzynosić. Mam też na strychu takie podstawki do, mm, do kwiatów, takie stojaczki jakby, kiedyś dostałam na urodziny. No to, to, to sobie przyniosę, ten stoliczek przyniosę, ten, który kiedyś tam miałam. Na pewno pamiętacie, to sobie postawię na to na razie, a później sobie mm, zamówię właśnie taki stojak od dołu do góry, już sobie znalazłam na Allegro i, i zrobię sobie tutaj właśnie kącik dla kwiatów, a nie, że tutaj będzie jakiś gratownik w tym, w tym rogu, bo to tak się stanie, to każdy będzie coś odkładał i tak to się porobi. No, więc tyle u nas. Brzydko jest, kurde, fajna pogoda, bo rano słońce świeciło, chłopaki się cieszyli, że idą do lasu i w ogóle, a teraz pada, oni przyjdą cali mokrzy, będą się musieli na pewno kąpać od razu i wszystko od razu do prania, no bo to leje, no.
Ale było ciepło dzisiaj. Ogólnie byliśmy też w sklepie. Po bułki, tam po coś do jedzenia. Nie wiem, czy ja jeszcze nie będę musiała jechać po ziemniaki. Właśnie, więc ja muszę się streszczać, bo ja też dzisiaj idę do pracy. Chciałam sobie zrobić makijaż, ale to, to, wiecie, wszystko zrobić. No i sobie myślę, a dobra, nie robię sobie tego makijażu. Yy, może jutro sobie zrobię, jutro nie będę na pewno sprzątać, jutro też nie ma Pawła, no to yy, jakoś tak bez, bez większej spiny. Na spokojnie wszystko, a wiecie. Może, może coś chłopaki mi jutro pomogą, mnie wyręczą. No, ale i tak dzisiaj sobie poświęciłam dwie godzinki na to, żeby mm, odpocząć. Już te nogi trochę lepiej. Muszę je smarować, po prostu muszę sobie kremami tymi do stóp smarować, bo pękają mi, pękają mi po prostu yy, te pięty, bo są takie wysuszone, nie? I, i tyle. Dobra, ja się zabieram, bo zaraz będę musiała ten piekarnik i ten obiad robić. A nam podgrzeję, dla facetów mam mięso, a mi i chłopakom może podgrzeję yy, te pierogi moje ruskie.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Bartka tam jest widać akurat, jak on śpi. On sika. Kurde, ten kwiat tutaj się łamie. Nie. Hmm. I oni na ciebie nakrzyczeli znowu?
Co?
Oni na ciebie nakrzyczeli?
Co?
Oni na ciebie nakrzyczeli?
Nie, po prostu ja się... Oni na mnie się śmieli, bo ja się przewracałem i ja się wkurzyłem i ja sobie poszłem.
Mhm.
Myj buzię sobie, tak? No myj sobie. Szkoda drzew. No. Szkoda drzewa. Zosia, chodź. No chodź. Obrazek. Zosia, nie chodź na górę. Tu chodź, Mimi. Chodź. Zosia się zmył. A ja go wpuściłam, bo on tam bleczał i bleczał. A wy jak myjecie te zęby, tego lustra mi tak nie chlapcie, jo? Bo to jest, to jest ochlapane.
Co?
Jak myjecie zęby, to nie chlapcie na to lustro, tak.
Tak.
Franek, umyj się płynem, zakręć tą wodę i umyj się płynem teraz, tak?
Tak, ty ak. Mama,
Tak.
ja dopiero teraz zauważyłem, że tak i nie mają trzy litery.
O, widzisz. Zawsze się czegoś nauczysz.
Ty, ak, tak, N i E, nie. Ni, E, nie.
Dobra, no idę zobaczyć, czy tam są ziemniaki. No i słuchajcie, ponosiłam te kwiatki. Wygląda to tak. Na razie tylko te cztery, te pozostałe tutaj na oknie, na parapecie. Wydaje mi się, że kilka małych tutaj może stać, ale jakoś później i takie wszystkie przestawię na, na taki ten stojak, co mówiłam, że kupię. Mm, nie wiem, ja chcę mieć pusty parapet. Jakoś tak, wiecie, czy klucze położyć, czy coś. Krzyż musimy zamontować. E, może jakieś świeczki sobie kupię na parapet, ale myślę, że nie. Myślę, że zostawię go pusty. E, I ewentualnie jakąś misę czy coś tam jeszcze znajdę na strychu. Ja mam na strychu pełno takich różnych ozdób.
Uciekam stąd i wracam wciąż. Nikt nie nauczył mnie, że można więcej chcieć, gdy w mojej krwi.
No i dobra, kochani, ja wracam z pracy właśnie. I dzisiaj jeszcze raz idę do pracy. Kurde, tu są jakieś gałęzie, mi auto porysują. No, także niedzielę spędzę na spaniu. Potem coś tam ogarnę, może obiad zrobię i będę musiała znowu iść do pracy. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo też się chciałam, spinałam się, żeby ogarnąć jak najwięcej, ale kurczę i tak, i tak zawsze coś jest zrobione. O, u nas dzisiaj pada śnieg. Taki śnieg z deszczem bardziej, ale no śnieg. Także śmiechowo. Wczoraj było tak ciepło rano, a dzisiaj jest ile jest stopni? No pokaż mi. Jeden stopień. No to teraz tak będzie. Marcu jak w garncu, a kwiecień, plecień. Co się drzesz na mnie, co? Jesteś niewychowany w ogóle. Drzesz się, ja nie wiem. Nawet ty się drzesz, pimpuś. Jezus Maria. Idę spać. Muszę dziobaki otworzyć. I dobra, kochani, ja spałam do dwunastej po nocce. Um, zjedliśmy śniadanie. Idę pod prysznic. Się ogarnę. Zrobię sobie może dzisiaj makijaż. Zrobię obiad. Ojko. Zrobię obiad, słuchajcie, nastawiłam już pranie, muszę pranie poukładać. Prosiłam Jasia, żeby mi posegregował. No, kolejna pralka i suszarka chodzi. Ciągle jest u nas pranie i suszenie, no bo wczoraj chłopaki byli mokrzy. Mm, wszystko było brudne, trzeba było to wyprać. No i tak, tak to jest. A ja idę pod prysznic. Yy, I co? Zrobię obiad dzisiaj, zupę na obiad. Mam tam jakąś kalafiorową chyba, mrożonkę. To zrobię zupę. Mm. Mięso wyjęłam dosyć późno, ale mam nadzieję, że to się odmroziło. Yy, I, i tak, dalej jest okropnie zimno, pada. Na szczęście panowie pilnują ognia w domu. Jakoś im to wychodzi. No więc jedno zadanie mi odeszło e, od robienia. I co, Franuś szedł na dwór. On koniecznie dzisiaj chciał iść na dwór. Jest tak zimno, pada śnieg z deszczem cały czas, ale on przecież musi iść na dwór, nie?
No to chwilę Jasiu z nim był, a teraz chwilę jest sam. Zobaczymy. Przyjdzie za chwilę pewnie do domu, bo zmarznie. A jak jest ciepło, to on siedzi w domu. To wtedy trzeba go wyganiać na dwór, żeby on szedł, nie? To po prostu wszystko na odwrót. No, dobra, idę pod ten prysznic, bo się nie zdążę ogarnąć dzisiaj. Dobra, zjedliśmy obiad, a ja dalej myję naczynia u mamy. Słuchajcie, chyba muszę dzisiaj zadzwonić do pana Mirka, jeszcze raz się uśmiechnąć, żeby on jutro przyjechał i podłączył tą zmywarkę i tą baterię, bo no już mnie to naprawdę mega wkurza, że ja muszę wszystko ręcznie myć. I, i tak, i co, zjedliśmy obiad, zrobiłam na obiad dzisiaj frytki, paluszki rybne i surówkę. Bartek kupił jakąś tam gotową surówkę i, i tyle, tak na szybko. A mięso wyjęłam tutaj, to, to zaraz nastawię na zupę, to będzie na jutro. Bo dzisiaj tak bym tego nie zdążyła dogotować. Taka niedziela, słuchajcie, za wiele z tej niedzieli nie ma. Jeszcze chcę umyć podłogę w kuchni i gazówkę, bo oczywiście robiłam te paluszki rybne. To co, to co mi się nabrudziło. E, tłuszcz mi tryskał. Na prawo i lewo. No. Dobra. Idę jeszcze tam powycierać szafki. Aha, i tą gazówkę muszę umyć. Chlapało wszędzie po prostu. Nie lubię paluszków rybnych robić, bo jak robię, to wszystko jest od tłuszczu i wszystko jest do mycia. Więc to jest od czasu do czasu można zrobić, ale to nie jest fajne. Nie wiem, może macie jakiś patent na pieczenie paluszków rybnych, bo mi zawsze one nachlapią na całą gazówkę. Zawsze, za każdym razem tak jest. Ja tego nie przykrywam, bo jak ja bym to przykryła, to to jeszcze gorzej. Chyba że macie jakiś patent na to. No, także już płytki zostały oświęcone. Dzisiaj pierwszy raz. <clears throat> Od tłuszczu. A tego da- dalej nie ma, nie? A tutaj przy gazówce mam taki, widzicie, ktoś mi pisał, że będzie mi się przegrzewać. Mam taki metalowy, e, takie zabezpieczenie, więc nic się nie dzieje. I z tej strony też to mam. No. O, ta szyba przynajmniej osłoni trochę te płytki przed tłuszczem. Nie będzie trzeba ich tak często myć.
Jest przy mnie mała miłość.
No i dobra, kochani, ja już jadę znowuż do pracy, więc tak weekend minął mi w pracy, ale jeszcze dzisiejsza nocka i zaczynam w końcu ten urlop tygodniowy. Ale wiecie, jak to ja na urlopie, nie? Więcej pracy niż jakbym nie była na tym wolnym. Tyle, że no nie będę chodzić do pracy, to też trochę się wyśpię bardziej. Trochę się e, może jakoś ten czas lepiej rozłoży i ta praca, że nie będę musiała tak po nocach, chociaż ostatnio i tak nie siedzę po nocach, jest naprawdę duży postęp, że ja nie siedzę do pierwszej w nocy, bo Bartek na mnie krzyczy, że ja po prostu tak po nocach wszystko robiłam. No, więc lecę do pracy. Tego vloga zrobię, znaczy się on będzie z dwóch dni, więc będziecie go oglądać w poniedziałek, ale to będzie vlog z soboty i z niedzieli. A u nas znowu jest zimno, jest pół stopnia, ale cały czas pada śnieg taki z deszczem. A może i śnieg miejscami jest nawet już zero, więc ja myślę, że będzie mróz w nocy. Więc kurczę, no nie fajnie. Ale w domu jest ciepło, bo chłopaki drzewo wyrabiają fajnie, więc nie, przynajmniej tym już się nie martwię. Boże, kto tutaj jedzie tak z przodu? Jezu. Ja nie lubię, jak tak ludzie, wiecie, momentami hamują, jadą, jadą, zahamuje, jedzie, jedzie, zahamuje. No kurde, przecież to nie jest jazda. Albo jedzie się płynnie, albo ja nie wiem. Jakoś tak nie lubię takiego. W ogóle nie lubię za kimś jeździć. No a mi już się włącza znowu spanie. Mimo że spałam do tej dwunastej, no to gdzieś tam jednak jestem niewyspana. Jutro może się dośpię. Jak wrócę, to pójdę spać, a znaczy się nie, w sumie muszę zadzwonić do pana Mirka, żeby na rano przyjechał, może się uda. Co ja już nie będę tego wszystkiego myła sama ręcznie. A wtedy pójdę się położyć i wieczorem też pójdę szybciej. Teraz nie mam aż tak dużo obowiązków w domu, znaczy się w domu, wiecie, w sensie, no faceci chodzą do lasu, to ja nie muszę. To jedna rzecz już mi odeszła i jest trochę łatwiej, a ja muszę ogarniać ten bałagan po nich. Dzisiaj też jeszcze przed wyjazdem posprzątałam w łazience, zmyłam podłogę w kuchni, zmyłam, bo wylało mi się <laughs> brudne z mopa. No, bo chciałam tam mopem przejechać tym, wiecie, tym, tym, który przyszedł z reklamacji. A Wylała mi się jeszcze ta brudna woda z niego. Chciałam wymienić i przez przypadek puściłam. No i wtedy musiałam tym zwykłym mopem to zebrać. I całą kuchnię już zmyłam. Nie wiem, ja lubię, jak jest posprzątane, jak jest czysto. Umyłam gazówkę, umyłam naczynia po obiedzie. Chłopaki sobie kolację jakąś zrobią, więc tak. No, więc dosyć tego gadania. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i oby już to ciepło przyszło, bo kurczę, ileż można tej zimy. Non stop plucha taka i zima. Nie lubię tego. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Jutro się odwrócę, dzisiaj nie.